Zapraszamy na filmik z Krynicy Morskiej. Dotarliśmy tutaj z Krakowa do Gdańska Intercity, a teraz wzięliśmy po prostu P K S-a i jedziemy przez Mierzeję Wiślaną. Tutaj widzicie ten słynny przekop na Mierzei. Wygląda to naprawdę na olbrzymią inwestycję. No i e, serce się kraje, szczerze powiedziawszy, dlatego że Mierzeja jest przepiękna, a to jest naprawdę wielkie zniszczenie. E, także no, smutny widok na początek, ale mam nadzieję, że reszta filmu będzie bardziej pozytywna.
Dojechaliśmy. Chłopaki twardo idą. Podróż była strasznie długa tutaj. Masakrycznie, więc nawet nie miałam ręki, żeby nakręcić, jak się jechało autobusem. <laughs> Jest pusto, czyli dla nas fajnie. Natomiast nie widzimy tej latarni morskiej, nigdzie jej nie ma. Więc zaraz, mam nadzieję, się jakoś odsłoni, bo, bo na razie nic. Właśnie zaczęło padać.
Nézd, mennyire, nézd, hogy esik törpő.
Tu nasz pokój.
Tudom, én, én is, de most nagyon esik.
Dotarliśmy wreszcie i gdy już się ubraliśmy, żeby wyjść nad morze, zaczęło padać, ale chyba przestaje, prawda? Idziemy? No i jesteśmy zmęczeni, ale nikogo nie ma na plaży, przepiękny zachód słońca, a tam mm, burza, która prawie nas złapała przed chwilą. Pozdrawiamy. Panowie gotowi na plażę? O, latarnia morska jest otwarta. Teo ma zły humor, pada, ale idziemy.
De, de, please close, because
Dzień dobry, dzień dobry. Nie weszliśmy dzisiaj do latarni morskiej, ponieważ jesteśmy za mali. Na górze jest drabina, e, więc zabrakło nam cztery centymetry dosłownie, żeby, żeby móc wejść, ale okej. Odpuszczamy latarnię. Teo właśnie <laughs> rozpoczął swoją tradycyjną drzemkę. A pogoda wcale nie taka zła, rano padało, a teraz jest pięknie, także idziemy na plażę. Piękna jest ta plaża w Krynicy, prawie pusta, więc cudownie, cudownie.
Nic się coś nie podoba? Uszknęliśmy trochę słońca. Dzień dobry, Milaczku. Jak ci się podoba na plaży? Sziasztok! Tenger Bałtyk! Naked Pushy! Pływałeś? O, wow.
But like it is more stripe visible than usual, no?
Podobało się nad morzem, tak? Jak myślisz, fajnie? Jakie? Kto się wykąpał?
Hát az, az direkt azért béreltük ezt.
Kto się wykąpał?
Kifürdött, kizuhanyzott, és kifürdött a tengerbe ma.
No tutaj chyba będzie jakaś budowla dla turystów. Więc cieszę się, że jednak nie ma jeszcze tego ruchu.
Nem, menjünk odébb egy picit. Oda, arra.
<laughs> Dzień dobry, to lepsze niż kawa. Teraz test sprzętu. Jak widzicie, nosidełko sprawdza się na plaży idealnie. Mamy, które są z wózkami, niestety męczą się na piasku. Kocyk też jest super. Dzisiaj testujemy. A to jest bardzo podekscytowany kopaniem, więc zakupiliśmy kolejną łopatkę.
Miało być dziesięć stopni. Tam w tle Kopas i Teoś. Teoś już jest, chce się rozebrać do, do rosołu i wskakiwać do wody. Kopas ubrał <laughs> kąpielówki. Um, no chyba im się podoba. No, jeszcze Teo nie jest cały mokry, ale wczoraj był.
Nie wchodzę głębiej. Ja otwieram.
Uważaj na ten kamyk.
Gyertek fürödni, kislány. Szükségem lesz a törölközőre. Rongy.
Tato, co to jest? Uuu. Za, za to mamy dziesięć kilo ubrań. No nie, na niepogodę. No, także super, także jakby się coś zmieniło, to jesteśmy gotowi na wszystko. Mila, dobry chlebek? Miam, miam. Rum tu, rum tu, rum. Teo, kto cię zakopał? Co znaleźliście? O, robacz.
Jó.
Nie, nie, nadepnę go. Mieliśmy takiego robaka w pokoju, ale nie wiemy, co to za jeden. A to Mila pierwszy raz w Krynicy jeździ wózkiem. Uhu. No jest e, szósta wieczorem, <laughs> ale jest piękne słońce, więc przyszliśmy na jeszcze małe co nieco. Jak to jest spokojnie, pięknie. Promenada pusta prawie. A Milaczek śpi nasz? Nie śpi. Nie śpi.
Ott a toronyra a házba. Ugye, hogy keltett, csak átment, felment, aztán csinált valamit.
Leo, jak tam lody?
Dobrze.
Dobrze, tak? Opłacało się pójść na spacer, co?
Már meg egyenes, egyenesen tartsd meg kicsit.
Ham. Ham, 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 ham.
Teraz oddajemy się <laughs> komercyjnej przyjemności. I tak, te wszystkie <laughs> badziewka dla dzieci są w zminimalizowanej przedsezonowej wersji jeszcze, także okej. Okay. Kilka rzeczy możemy łyknąć. <laughs> No to idziemy na zachód słońca. Miłoczku, zjemy coś? Dobrego? Tak. Już wyjeżdżamy z Krynicy. Kopa się trochę martwi, że zostawiamy za sobą e, piękną pogodę, ale niech to będzie dar dla turystów. My ruszamy do Gdańska, tam czekają na nas e, inne atrakcje. E, Krynicę bardzo polecamy. Pełno tutaj dzieci, pełno rodziców. E, I co? Właściwie wszystkie domki są na wynajem z pokojami, więc można przyjechać i w ciemno, można przez bookingi, noclegi kropka p l i tak dalej. E, także my znaleźliśmy przez Booking nasze miejsce, a tutaj do wyboru do koloru. Naprawdę można znaleźć miejsce z akwaparkiem, e, osobny pokój.
És kivágítottam, hogy sajnos nem
Jedziemy autobusem, żegnamy Krynicę Morską i mamy miejsce na wózek u góry, także super wygoda.
még olcsó például, ezt nem engedtek meg.
W tą stronę autobus jest pusty, więc bardzo, bardzo fajnie. Nawet pan kierowca nie ma maski, więc po co ja zakładam tą maskę?
Lehet enni olyan játék. Elmegyünk majd Milánóba, nem?
No, tutaj ominął nas ten cały kicz, <laughs> którego nie lubimy, ale, ale jest.
Gyerek szállni.
Dla tych, którzy chcą, jest.